Dzisiaj spotkaliśmy się w Bilczy pod balonem na turnieju eliminacyjnym powiatu kieleckiego, turnieju o Puchar Tymbarku.
Poziom był naprawdę bardzo wyrównany. Dzieci walczyły naprawdę zacięcie. No cieszymy się, że się tak skończyło, że grupa nasza z Ćmińska szkoły awansowała do finału. No i szykujemy się na więcej, na dalsze sukcesy.
W kategorii U8 awans wywalczyła sobie drużyna z szkoły podstawowej w Ćmińsku. U dziewczynek w kategorii U8 wygrały dziewczynki z Bodzentyna, natomiast starsze U10 to już awans drużyny z Bielin.
Na pewno nie było łatwo, ale też nie było zbyt trudno. Chcemy dalej grać i wygrywać.
Dziękujemy również bardzo miastu i gminie Morawica za wsparcie w postaci wody dla dzieci oraz przede wszystkim bardzo dziękujemy klubowi z Morawia Morawica za udostępnienie boiska pod balonem.